Cześć kochani, dr Patrycja Szachta, Kupa faktów o jelicie, a dzisiejszy film dotyczy mojej listy top suplementów na przewód pokarmowy. Słuchajcie, miało być 5, ale chyba wyjdzie mi 6, zobaczymy w praniu. Więc może Was to zaskoczyć, ale nie zacznę od probiotyków. Wcale nie, chociaż są to bardzo istotne suplementy, które na kondycję przewodu pokarmowego wpływają. Otóż dla mnie numer 1, jeżeli chodzi o suplement wpływający korzystnie na przewód pokarmowy, a który tak naprawdę może być stosowany bezpiecznie przez większość z Was, wymienię maślan czy maślany. Słuchajcie, większość firm produkujących suplementy pracujące z przewodem pokarmowym czy wpływające na przewód pokarmowy ma w swojej ofercie właśnie maślan sodu i to jest bardzo fajny suplement, który, słuchajcie, naprawia szkody, które my swoim codziennym życiem de facto swoim jelitom przynosimy. Czyli, słuchajcie, żyjemy nie do końca w sposób higieniczny, no nasza dieta pozostawia wiele do życzenia, nadużywamy alkoholu czy innych, słuchajcie, używek, mieliśmy jakieś choroby ze strony przewodu pokarmowego, przewlekle stosujemy leki, to wszystko wpływa na to, że nasz przewód pokarmowy wcześniej czy później będzie objęty stanem zapalnym, dojdzie do uszkodzenia bariery jelitowej, no stanie się tam kiepsko. A wiadomo, słuchajcie, że jelito, które jest w złej kondycji, nieprawidłowo będzie prowadziło procesy i trawienia, i wchłaniania, w konsekwencji my to odczujemy chociażby w postaci niedoborów. Stany zapalne w przewodzie pokarmowym też nie są niczym dobrym, z tego prostego względu, że będą wpływały na zaburzenie i perystaltyki jelitowej, i dolegliwości gastryczne, i negatywnie na układ odpornościowy, i na oś jelito-mózg, i na oś jelito-skóra, i ogólnie na kondycję całego naszego organizmu. Więc jednym z priorytetów moich, jeżeli chodzi o pracę z przewodem pokarmowym, jest regeneracja nabłonka jelita. Dobre jelito, dobrze zregenerowane jelito prawidłowo pełni swoje funkcje. I słuchajcie, w stanie zdrowia za tą regenerację, za te procesy odbudowy codziennych uszkodzeń, no, które w przewodzie pokarmowym występują, nie ma się co oszukiwać, odpowiada prawidłowa mikrobiota jelitowa. Czyli jeżeli mamy wystarczającą ilość dobrych bakterii jelitowych, to do ich podstawowych zadań należy właśnie produkowanie wystarczającej ilości maślanów i innych krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych. Problem pojawia się, kiedy my mamy nieprawidłową mikrobiotę jelitową, czyli kiedy mamy problem ze stanem dysbiozy jelitowej i dominują u nas bakterie potencjalnie chorobotwórcze, których ostatnim priorytetem, uwierzcie mi, jest to, żeby wyprodukować określoną, odpowiednią ilość regeneratorów nabłonka jelita. I tutaj z pomocą przychodzi właśnie, słuchajcie, właśnie suplementy zawierające maślan. Ja zdecydowanie wyżej cenię maślan, aniżeli popularną, bardziej kiedyś, teraz mniej glutaminę. O tym kiedyś powiem w osobnym filmie. Maślan ma fajne badania, jest suplementem bezpiecznym, jest standardowo wytwarzany w zdrowym przewodzie pokarmowym, dlatego on będzie służył większości pacjentów, zarówno z biegunką, jak i wzdęciem, jak i zaparciem, jak i bólami brzucha. Jest to dosyć uniwersalny suplement, który pomaga.
Natomiast pamiętajcie, jak każda suplementacja i suplementacja maślanem także ma charakter objawowy, czyli nie jest dobrym rozwiązaniem suplementowanie się tylko i wyłącznie maślanem, z tego prostego względu, że to jest takie działanie typowo na objawy. My musimy w czasie regeneracji tego nabłonka jelita suplementem odbudować producentów krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych, czyli nasz mikrobiom jelitowy, i tylko wtedy takie działanie ma sens. Czyli maślan nie, słuchajcie, w zamian za pracę kompleksową z przewodem pokarmowym, tylko w trakcie jej pracy jest bardzo fajnym rozwiązaniem suplementacyjnym. No i tu na drugie miejsce wchodzą probiotyki, czyli żywe szczepy drobnoustrojów, które mają wspomóc naszą mikroflorę w dojściu do dobrego punktu do regeneracji. I tutaj obalimy mity. Po raz kolejny, słuchajcie, je obalam, ale wiem, że są jeszcze osoby, które nie do końca to wiedzą. Suplementacja probiotyczna nie zmieni naszej mikroflory jelitowej na zawsze. Te bakterie z suplementu nie zastąpią naszych własnych bakterii, one mają je wspomóc. To jest, słuchajcie, trochę tak, jakbyśmy byli bardzo zmęczonym rodzicem, który już nie daje rady być tym super opiekunem, słuchajcie, zapewniać dziecku rozrywkę, miłość, emocje, no jest zbyt zmęczony. I tu się pojawia opiekunka, która wchodzi na kilka godzin dziennie, odciąża nas, tak, z tych naszych zadań. My mamy czas odpocząć, zregenerować się i po tym czasie w pełni sił wracamy do opieki nad naszym maluchem. I tak samo to wygląda z probiotykami. One przejmują czasowo część ról pełnionych przez tą uszkodzoną, osłabioną mikroflorę jelitową, dzięki czemu ona ma czas wylizać rany, zregenerować się, dojść, słuchajcie, do prawidłowego poziomu i przejąć swoje zadanie od nowa. Tak traktujemy probiotyki jako wsparcie, a nie jako coś, co zmieni nasz układ mikroflory na zawsze. Probiotyki od momentu przyjęcia tego suplementu do momentu, kiedy one się już nie pojawiają, słuchajcie, w naszym przewodzie pokarmowym, nie są obecne w kale od zakończenia suplementacji, to jest około 3 tygodni. Dlatego też ta suplementacja, słuchajcie, musi być o czym często mówię, prawidłowo dopasowana, bo inny probiotyk, który ma pomóc pacjentowi z zaparciem, inny dla pacjenta ze wzdęciem czy biegunką. To jest numer 1, a numer 2, ona musi być odpowiednio przedłużona, tak? Ona nie może, słuchajcie, trwać 2 tygodni czy 3 tygodni, kiedy nasza flora jelitowa była uszkodzona przez lata. Czyli probiotyk to jest kolejny element. Kolejnym jeszcze elementem jest prebiotyk, czyli niepodlegające trawieniu włókna roślinne, które stanowią główne paliwo i środek, którym odżywia się nasza mikrobiota jelitowa. Najchętniej, słuchajcie, przyjmować tego typu suplement z talerza. Czyli tu akurat odejdę od suplementacji, wejdę w pokarm. Słuchajcie, dieta to jest zawsze podstawa, a suplementacja to jest tylko uzupełnienie diety i nigdzie tego tak ładnie nie widać jak w przypadku właśnie błonnika pokarmowego, którego głównym źródłem powinno być to, co my na co dzień spożywamy. Czyli przede wszystkim, słuchajcie, warzywa, te takie włókniste, zawierające nietrawione włókna, piękne źródło błonnika pokarmowego, por, czosnek, cebula, cykoria, tego typu elementy, ale także pełnoziarniste pieczywo czy owoce.
To wszystko, słuchajcie, jest paliwem dla naszej mikrobioty, żeby ona mogła te krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, czyli ten suplement, który wymieniamy jako pierwszy, każdego dnia dla nas dostarczać, tak? Wytwarzać, a dzięki temu regeneruje się pięknie nabłonek naszego jelita. Słuchajcie, dla tych, którzy nie mogą przyjmować odpowiedniej ilości prebiotyków, bo na przykład mają problem z SIBO czy IMO, i tu wiadomo, że ta dieta nie może być taka wysoko, wysoko bogata w warzywa czy w te nietrawione włókna roślinne, bo to nasila dolegliwości. Czy też są różne dolegliwości, słuchajcie, różne problemy zdrowotne, które uniemożliwiają nam przyjmowanie odpowiedniej ilości prebiotyków w postaci tego, co mamy na talerzu. O, na przykład dzieci, słuchajcie, też jakoś tak dziwnie tych zielonych warzyw nie lubią. To jest sytuacja, że niekiedy musimy się poratować tym źródłem prebiotyków w postaci suplementów. I tu mamy cały przekrój, słuchajcie, jest błonnik akacjowy, skrobia oporna, fruktooligosacharydy, galaktooligosacharydy, inulina. Wówczas rzeczywiście gdzieś tam ten prebiotyk w postaci suplementów wdrożyć możemy, ale raczej staramy się to robić w diecie. Po prostu, najprościej. I kolejny element, słuchajcie, kolostrum albo laktoferyna, takie magiczne, jak ja to nazywam, bomby odpornościowe. Laktoferyna jest częścią kolostrum, więc wybieramy albo kolostrum, albo laktoferynę, a nie jedno i drugie. To są suplementy, które przede wszystkim są znane jako suplementy wspomagające pracę układu immunologicznego, naszego układu odpornościowego, ale mało kto wie, że one również działają bifidogennie, czyli wpływają na namnożenie tych dobrych bakterii, bakterii z rodzaju Bifidobacterium i na uszczelnienie bariery jelitowej. No to jest bardzo ważne. Jak również rzeczywiście gdzieś tam stymulują pracę naszego układu odpornościowego w jelicie, a tu mamy 70% odporności, chociażby na drodze hamowania stanów zapalnych. Ja rzeczywiście bardzo te suplementy, jeżeli mogę je wdrożyć u pacjenta, wdrażać lubię. Z reguły nie mogę, słuchajcie, bo pacjent ma alergię bądź nietolerancję na białko mleka krowiego, a wiadomo, to są suplementy oparte o ten właśnie produkt. I kolejne dwa, tu nie będę się już nie wiadomo jak rozwodzić suplementy, które bardzo korzystnie wpływają na przewód pokarmowy. Witamina D3, na cóż ona korzystnie nie wpływa. Także kochani, i również na układ odpornościowy w jelicie, i na szczelność bariery jelitowej, na perystaltykę. To wszystko witamina D nam zapewnia. No i kwasy omega-3, jak sobie robię w głowie taki swoisty ranking osób, z którymi, słuchajcie, zdarza mi się rozmawiać merytorycznie, z ginekologami, dermatologami, pediatrami, alergologami, dowolną specjalizacją, słuchajcie, medyczną, czy na przykład fizjoterapeutami, dietetykami. Ja zawsze lubię pytać taki podstawowy suplement, który w Twojej branży się sprawdza. Kwasy omega-3 zawsze numer 1, w związku z powyższym i ja je wymienię, słuchajcie, dla przewodu pokarmowego również bardzo ważny suplement.
I tutaj taki apel, słuchajcie, na zakończenie. Pamiętajcie, że suplementacja nie zastępuje zdrowej diety. Ja wiem, że jest łatwiejsza, aniżeli zadbanie o zawartość swojego talerza. Łatwiej iść do apteki, kupić, przyjąć, człowiek się od razu czuje zaopiekowany. Ja też tak często, słuchajcie, robię, bo każdy świadomy człowiek się, mam wrażenie, aktualnie w tych współczesnych czasach suplementuje, ale to nie jest działanie zamiast. Niech suplementacja będzie celowana, czyli nie bierzcie wszystkiego jak leci, bo ktoś powiedział, że dobrze. Niech będzie dopasowana pod Wasze problemy i niech będzie tylko i wyłącznie wsparciem Waszego stylu życia i Waszej codziennej diety. I wtedy będzie tak jak należy, wtedy będzie działać. Mam nadzieję, że ten film przyniósł Wam wiedzę na temat suplementów, które ja uważam za kluczowe dla przewodu pokarmowego i mam nadzieję, że był dla Was pomocny. I że się wkrótce zobaczymy przy okazji kolejnego filmu. Do zobaczenia.